Radzanowo. Gmina Radzanowo leży w środkowej części powiatu płockiego, przylegając od zachodu do miasta Płocka. Łączny obszar gminy wynosi 104 km2, a zamieszkuje ją 7620 osób. 90% obszaru zajmują użytki rolne. W rolnictwie przeważa produkcja roślinna i zwierzęca. Ziemie stanowiące obecne terytorium gminy Radzanowo od zarania dziejów były atrakcyjne osadniczo. Świadczą o tym znaleziska archeologiczne i grodzisko w Dźwierznie. W Radzanowie znajduje się szkoła podstawowa imienia Mikołaja Kopernika, która w tym roku obchodzi stulecie swojego istnienia. To tu właśnie rozpoczyna się nasza historia. Kultura i szkolnictwo na Mazowszu w początkach XVIII wieku, podobnie jak w całej Rzeczpospolitej, przeżywało upadek. Dopiero w latach 40. nastąpiła wyraźna poprawa, głównie dzięki reformom nauczania i wychowania przyjętych przez Stanisława Konarskiego. Zreformowane zostały także szkoły mazowieckie. Jednak do tych szkół posyłała swe dzieci głównie szlachta oraz bogatsi mieszkańcy. Najbardziej rozpowszechnioną formą oświaty były wiejskie szkoły parafialne. W tym okresie możemy odnaleźć pierwsze wzmianki o szkolnictwie na terenie dzisiejszej gminy Radzanowo. Mówi o tym notatka z 1781 roku po wizycie kościelnej. Przez kolejne dziesiątki lat zalążki systemu oświaty i szkolnictwa na terenie Mazowsza nie miały możliwości szybkiego rozwoju. Do okresu Księstwa Warszawskiego szkoła była bardzo mocno związana z kościołem, wręcz była od niego zależna. W 1807 roku powstała Izba Edukacyjna oraz przyległy do niej Wydział Edukacyjny. Dozór miał dbać o potrzeby szkoły, uczniów i nauczycieli. Przewodniczącym miał być dziedzic majątku położonego w miejscu szkoły. Po upadku Napoleona tereny Księstwa Warszawskiego zajęły wojska rosyjskie. W miejsce Dyrekcji Edukacji Narodowej powołana została Komisja Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego. Dopiero z początków 1826 roku pochodzi informacja o utworzeniu w Radzanowie prywatnej szkoły elementarnej prowadzonej przez miejscowego organistę. Niestety już 6 lat później szkoła przestaje funkcjonować, a zajęcia odbywają się odpłatnie. Widoczny proces polonizacji szkolnictwa i jego rozwój następuje po przejęciu zarządzania oświatą przez Polaków. Odzyskanie przez Polskę niepodległości w 1918 roku dało początek rozwojowi szkoły polskiej. Jak łatwo policzyć, moment odzyskania przez nasz kraj niepodległości jest również początkiem funkcjonowania szkoły w Radzanowie. W projekcie tzw. etatów nowo uchwalonych szkół na rok szkolny 18-19 przewidziany został jeden nauczyciel, a jego płaca miała wynosić 900 marek. Na czynsz oraz wynajem lokalu przewidziano 216 marek. Szkoła mieściła się we wsi Dąbrowa, czyli obecne Radzanowo-Dębniki, w domu Wincentego Woronieckiego. Jak twierdzą świadkowie, był to mały parterowy budynek z gliny, w której dwie izby zajmowała rodzina Woronieckich, a trzecia była przeznaczona na szkołę. Jednocześnie odbywało się nauczanie dwóch klas liczących od 10 do 20 uczniów. Jedyną nauczycielką była pani Ocetan, a zajęcia odbywały się na dwie zmiany.
Obowiązek szkolny w tamtym okresie nakazywał naukę do 14 roku życia. Pierwsze wzmianki o sześcioklasowej szkole w samym Radzanowie pochodzą z przełomu lat 20.-30. XX wieku. Powojenna odbudowa zniszczonego kraju obejmowała również oświatę, a na czoło wysunęła się walka z analfabetyzmem, gdyż prawie połowa dorosłej ludności nie potrafiła pisać i czytać. Brak dokumentów archiwalnych z tamtych lat nie pozwala na dokładne odtworzenie początków powojennego szkolnictwa w Radzanowie. Jedynymi dokumentami świadczącymi o funkcjonowaniu szkoły były niekompletne arkusze uczniów czy księgi protokołów posiedzeń Rady Pedagogicznej. Już w marcu 1945 roku uruchomiono Szkołę Powszechną w Radzanowie. Zajęcia odbywały się w pałacu mieszczącym się w parku aż do momentu odbudowy zniszczonego przez Niemców budynku szkoły, który funkcjonuje do dnia dzisiejszego. W tamtym okresie w szkole uczyli Halina Holi, Paweł Rogulski, wieloletni kierownik szkoły w najtrudniejszym okresie jej odbudowy, Tadeusz Nowiński czy Janina Szelągowska.
Podjąłem po wojnie, to była tutaj w Radzanowie. No, pracowałem tutaj 28 lat jako kierownik szkoły, a teraz trzeci rok jestem na emeryturze. Chcecie, jakie było wynagrodzenie? Jakie było wynagrodzenie? No ja sobie przypominam, że jak przyszedłem do Radzanowa i razem z żoną pracowaliśmy, to później u pana Skierkowskiego kupiłem żyta do zasiania na działce szkolnej. I całe pensje trzeba było oddać za to żyto. Nie pamiętam w tej chwili, ile kilogramów tego żyta było. No, moja żona twierdzi, że mniej więcej pracowaliśmy za równowartość 130 do 150 kilogramów żyta. Dużą pomocą dla nas to były komitety rodzicielskie. Komitet rodzicielski w Radzanowie, przypominam sobie, zbierał wśród ludzi po prostu mąkę, słoninę, kaszę, ziemniaki. Przywozili to do szkoły, no bo inaczej nie byłoby z czego wyżyć. No i tak pracowaliśmy tutaj. Pierwszymi nauczycielami, którzy tutaj byli, jak ja przyszedłem, to była pani Chochołowa, to była nauczycielka kwalifikowana, pani Szelągowska, to była nauczycielka niekwalifikowana, jakiś pan Nikiel, którego ja nigdy na oczy nie widziałem, a który na liście figurował, że jest nauczycielem tutaj w Radzanowie. Przypominam sobie taki obrazek, uczyliśmy w starym dworze, który spłonął teraz niedawno. Jak poszedłem na lekcję do pani Holly, mieliśmy wszystkiego w szkole 400 dzieci i chyba około 20 ławek. I dzieci siedziały tak na podłodze bezpośrednio, pani Holly siedziała na krześle. Dzieci Zeszyty poopierali o ściany i tak przy pani Holly jeden na jednym kolanie pani Holly miał zeszyt i pisał, drugi na drugim kolanie, a jeden na plecach pani nauczycielki. Ona siedziała, żeby się nie ruszała się, a oni tam pisali. No więc to taki obrazek sobie przypominam z tego. No, pierwsza nauka to się odbywała prawie, że można by powiedzieć, na gazetach, na broszurkach różnych, bo nie mieliśmy podręczników. Uczyliśmy bez podręczników. Dzieci często pisały na takim papierze z toreb, tych z takich papierowych toreb, z papierowych worków, bo zeszytów nie można było dostać. Otrzymywaliśmy przydziały zeszytów i to się dzieliło między dzieci, tak żeby każdy miał ten zeszyt, żeby mógł pisać porządnie. Praca była w prymitywnych, trudnych warunkach, ale muszę powiedzieć, że zapał do nauki wśród tamtej młodzieży był bardzo duży.
W szkole obowiązywał jeszcze program międzywojenny, ale polecano nauczycielom aktualizowanie i dostosowywanie go do nowej sytuacji narodu i państwa polskiego. Z roku na rok w szkole pojawiało się coraz więcej uczniów, a wraz z nimi pojawiali się nowi nauczyciele. W roku 1949 dobudowano drugie piętro na budynku szkoły. Wraz z polepszeniem się bazy lokalnej szła troska o podnoszenie poziomu nauczania i wychowania. Czytając księgi protokołów z tamtych lat można odnaleźć informacje o początkach funkcjonowania świetlicy szkolnej, biblioteki, spółdzielni uczniowskiej, samorządu szkolnego czy też Związku Harcerstwa Polskiego. Reforma szkolnictwa z 1961 roku wprowadziła ośmioletnią powszechną szkołę podstawową, która miała zapewnić uczniom jednolite wykształcenie. Kładziono nacisk na nowoczesne w tamtych czasach metody nauczania, jak obserwacja, doświadczenie czy samodzielna praca z książką. Wycieczki szkolne miały służyć rozwijaniu samodzielności myślenia i działania oraz wdrażania do samokształcenia. Na początku lat 70. następuje radykalna zmiana. Tworzone są zbiorcze szkoły gminne i następuje stopniowe upowszechnienie wychowania przedszkolnego. W 1976 roku zostaje utworzona zbiorcza szkoła gminna w Radzanowie, która staje się jednostką nadrzędną dla wszystkich placówek oświatowych na terenie gminy Radzanowo. Funkcję gminnego dyrektora szkoły w latach 79-81 pełni Stanisława Pietrzak, a od 81 do 84 Jerzy Lewandowski. W latach 80. uczniowie obok nauki byli wdrażani do uczestnictwa w życiu kraju i społeczności lokalnej poprzez obozy harcerskie, biwaki czy akademie szkolne. Wspierane były ogólnopolskie akcje takie jak zbiórka pieniędzy na Centrum Zdrowia Dziecka czy Polski Czerwony Krzyż. Pamiętano również o ważnych rocznicach historycznych.
W tym też okresie zmianie ulega zasada funkcjonowania biblioteki szkolnej. Zostaje zatrudniony nauczyciel bibliotekarz. Był nim Włodzimierz Mazurkiewicz, a później Teresa Małgorzata Woroniecka, która w bibliotece pracuje do chwili obecnej. Rok 1984 to kolejna zmiana organizacyjna. Zbiorcza szkoła gminna przestaje istnieć na rzecz szkoły podstawowej, a 4 lata później do użytku zostaje oddany nowy budynek przedszkola w Radzanowie, gdzie zostają przeniesione klasy zerowe. Wielkim świętem całej społeczności szkolnej był dzień 17 lutego 1995 roku. Po długich przygotowaniach nadano szkole podstawowej imię. Od tego dnia pełna nazwa szkoły brzmi Szkoła Podstawowa imienia Mikołaja Kopernika w Radzanowie. W tamtym okresie szkoła jeszcze bardziej zaczęła się rozwijać pod kątem zainteresowań uczniów. Powstawały liczne koła zainteresowań, które miały na celu przygotowanie uczniów do konkursów i licznych olimpiad o zasięgu ogólnopolskim. Takimi osiągnięciami mogą poszczycić się m.in. Andrzej Tokarski z historii, Sylwia Dębska z języka polskiego czy Martyna Zalewska z chemii. Przedstawione wydarzenia obejmują ćwierć wieku bogatej, ale i trudnej historii oświaty w Radzanowie. Był to okres szczególnie intensywnych przemian w dziedzinie szkolnictwa w połączeniu z transformacją ustrojową i gospodarczą w kraju. Po okresie tworzenia, budowy, jak i późniejszej odbudowy szkolnictwa w Polsce, szkoła w Radzanowie, jak i wszystkie inne, stanęła przed jeszcze większym wyzwaniem. Rozwój technologiczny początku XXI wieku oraz ogromne zmiany w systemie edukacji, jakie niosła ze sobą reforma, sprawiły, iż zadania szkoły, jak i jej oferta musiały ewoluować wraz z potrzebami ucznia. Rok szkolny 99-2000 to również wielka zmiana w systemie polskiego szkolnictwa. Wprowadziła ono trójstopniowy system szkolny, w skład którego wchodziła sześcioletnia szkoła podstawowa, trzyletnie gimnazjum i trzyletnie liceum lub dwuletnia szkoła zawodowa. Reforma sprawiła, że w Radzanowie w roku szkolnym 99-2000 w jednym budynku zaczęły funkcjonować dwie odrębne szkoły. Sześcioletnia szkoła podstawowa i trzyletnie gimnazjum. Funkcję dyrektora obydwu szkół objęła pani Halina Chałupczyńska, która wcześniej pełniła rolę dyrektora szkoły podstawowej. Sytuacja taka wymagała wypracowania już na samym początku zasad współpracy i komunikowania się obu placówek. W pierwszych latach część nauczycieli zatrudniona była w obu placówkach szkolnych, a zajęcia trwały do późnych godzin popołudniowych. Od chwili wprowadzenia reformy czyniono również starania o poprawę bazy lokalnej szkoły. Rok później, czyli 11 września 2001 roku, odbyło się uroczyste oddanie dobudowanej części budynku szkoły. Na uroczystość przybyli przedstawiciele Mazowieckiego Kuratorium Oświaty, władz powiatowych, władz samorządowych oraz uczniowie wraz z rodzicami. Uroczystego otwarcia nowej części szkoły dokonał wójt gminy Radzanowo Andrzej Mossakowski, a ksiądz proboszcz Franciszek Stepnowski poświęcił nowy obiekt.
Wraz ze zmianami, które przyniosła reforma oświaty w dziedzinie nauczania, przybyło obowiązków zarówno dyrekcji, jak i gronu pedagogicznemu. W 2002 roku funkcję dyrektora publicznego gimnazjum w Radzanowie objął pan Bolesław Urbaniak, a pieczę nad szkołą podstawową sprawowała nadal pani Halina Chałupczyńska. Konieczność wypracowania dokumentów prawa szkolnego takich jak statut szkoły, program wychowawczy i profilaktyki, wewnątrzszkolny system oceniania oraz ciągłe śledzenie zmian w aktach prawnych wymagało częstych posiedzeń Rady Pedagogicznej oraz szkoleń. W 2008 roku powołany został zespół szkół w Radzanowie, w skład którego wchodziła szkoła podstawowa oraz gimnazjum. Funkcję dyrektora placówki objął pan Bolesław Urbaniak, który wcześniej pełnił rolę dyrektora gimnazjum. Funkcję wicedyrektora objęła pani Iwona Jaroszewska, a później również pani Halina Chałupczyńska. Wstąpienie Polski do Unii Europejskiej spowodowało zdecydowane zwiększenie inwestycji i konsumpcji oraz stopniowe, lecz zauważalne zwiększenie dynamiki rozwoju inwestycji w oświatę. Dzięki staraniom władz gminy z wójtem Tadeuszem Pokorskim na czele o środki unijne, gminie Radzanowo udało się rozpocząć szereg inwestycji. Wspomniane inwestycje nie ominęły też szkoły w Radzanowie. W 2013 roku została otwarta trzecia część szkoły, w tym pełen kompleks sportowy, w skład którego weszła nowoczesna hala sportowa, siłownia, sala fitness wraz z całym zapleczem. Sale szkolne zostały wyposażone w tablice multimedialne wraz z nowoczesnymi komputerami oraz pomoce dydaktyczne, które pomagają uczniom w jeszcze bardziej efektywnym zdobywaniu wiedzy. Świadczy o tym osiągnięcia uczniów na szczeblu lokalnym, jak i ogólnopolskim, a poziom nauczania w Radzanowie można śmiało zestawić z poziomem nauczania w dużych miastach w całej Polsce. W szkole funkcjonują dwa kluby sportowe. Uczniowski Klub Sportowy Atleta pod kierownictwem Ireneusza Gontarka, zrzeszający uczniów klas szkoły podstawowej, oraz uczniowski Ludowy Klub Sportowy Olimpia Radzanowo pod kierownictwem Mariusza Kusego, który w swoich szeregach skupia uczniów klas gimnazjalnych. Do największych sukcesów sportowych szkoły możemy zaliczyć wicemistrzostwo Polski Ani Szczutowskiej w pchnięciu kulą w finale Krajowych Igrzysk Młodzieży Szkolnej w Białymstoku, czy czwarte miejsce Mateusza Atlaka w Światowych Igrzyskach Młodzieży w Jerozolimie w 2018 roku. Kluby wpisały się na stałe w kalendarium imprez szkolnych, organizując co roku jesienny bieg przełajowy na Mazowszu, obozy dla uczniów klas sportowych, SKS-y czy zajęcia korekcyjne. Należy tu również wspomnieć o nawiązaniu współpracy z sekcją ręczną SPR Wisła Płock, wielokrotnymi mistrzami Polski, w której szeregach juniorów znajdują się nasi wychowankowie. Większość wyjazdów odbywa się dzięki pozyskanym przez nauczycieli i dyrekcję funduszom. Należy tu wspomnieć o dużym zaangażowaniu władz gminy z wójtem Sylwestrem Ziemkiewiczem na czele. Dzięki tej współpracy udało się sfinalizować wiele inwestycji poprawiających warunki pracy nauczycieli, a co za tym idzie jakość nauczania w szkole. Świadomość potrzeb, a także przychylność oświecie wójta Sylwestra Ziemkiewicza zaowocowała kolejnymi inwestycjami, jak na przykład termomodernizacja najstarszej części szkoły.
Szkoła Podstawowa imienia Mikołaja Kopernika w Radzanowie pielęgnuje również patriotyzm wśród swoich uczniów. W 2018 roku przed szkołą stanął obelisk z tablicą dedykowaną lokalnym bohaterom walk narodowo-wyzwoleńczych. To wyraz wdzięczności mieszkańców gminy Radzanowo dla przodków, którzy swoim życiem i działalnością, odwagą i bohaterstwem wywalczyli dla nas i kolejnych pokoleń wolną ojczyznę. Szkoła w Radzanowie ma już 100 lat. 100 ciężkich, burzliwych lat. 100 lat, w których nigdy nie było łatwo, a proces doskonalenia trwa nieprzerwanie do dziś dnia. 100 lat, w których wyraźnie widać, że szkoła nie byłaby taka, jaka jest dziś, gdyby nie pomoc władz, różnego rodzaju organizacji, czy przede wszystkim nas samych. 100 lat temu odzyskanie przez Polskę niepodległości dało wspaniały początek tej szkole. Dziś należy pamiętać, że trzeba dzielić się historią i współtworzyć dla przyszłych pokoleń dalsze karty lokalnego dziedzictwa. Miejmy nadzieję, że te minione 100 lat to dopiero początek historii Szkoły Podstawowej imienia Mikołaja Kopernika w Radzanowie.